Polowe Studio Radia Zielona Góra. Na program zaprasza sponsor. Salon samochodowy Świtoń Paczkowski. Autoryzowany dealer Volkswagena i Seata. Zielona Góra, ulica Zdrojowa 2B.
Dzień dobry. Czy słychać mnie?
Oczywiście, no to ty będziesz sobie próbował przypomnieć swoje studenckie czasy?
Halo? Jak tylko zajechaliśmy tutaj naszym radiowozem i zaparkowaliśmy, i jak wysiadłem przy budynku A16 na kampusie B przy Wojska Polskiego, od razu odżyły piękne wspomnienia. Wspaniałe po prostu, nie zapomnę ich nigdy, cytując klasyka. No i właśnie, bo tak, rozpoczęły się wczoraj bachanalia od parady i tak dalej, władzę nad miastem przejęli studenci, więc my postanowiliśmy przyjść i zobaczyć, czy rzeczywiście rządzą studenci. No i aktualnie rzecz wygląda tak, że tutaj <laughs> żywego ducha nie ma. Ale idzie jakiś sympatyczny młody człowiek. Dzień dobry, jak masz na imię, drogi studencie?
Konrad.
Konradzie, na którym roku studiujesz i co studiujesz?
Pierwszy rok dziennikarstwa.
Wow, to do radia zapraszamy. A skoro na pierwszym roku, jak bachanalia?
Oj, nie byłem, musiałem się uczyć w domu.
No nie, czy wy to słyszycie? Czy cała Zielona Góra to słyszy? Pierwszy rok i jeszcze na bachanaliach nie był?
No właśnie, może to z każdym rokiem będzie coraz bardziej przychodziło.
Ja powiem ci tak, jak ja tu studiowałem, a było to lat temu i jeszcze trochę, to my na pierwszym roku to było grubo.
No co zrobić, no widzisz, młode roczniki jeszcze nie wiedzą, co się...
Co jest 5?
Tak, co jest 5, co jest grane.
Konrad, a jakieś plany masz w ogóle? No bo to wiesz, nie samą nauką człowiek żyje, no to macie kilka dni po prostu tylko dla siebie i tutaj, żeby poświętować trochę studencko z kolegami i koleżankami. Coś szykujecie? Hmm?
Na razie chyba wszystko na razie zostaje w planach, ale widzę, że pogoda jest fajna, więc na pewno będzie łatwiej wszystko planować i coś zrobić.
A dobra, to teraz o czymś nieprzyjemnym pogadajmy. Sesja się zbliża. Ile egzaminów?
No na tę chwilę jeden, ale na samej sesji będzie jeden, ale wszystkie w terminach zerowych, a <laughs>
Pchi? Ja miałem 7.
no mam nadzieję, że też nie będę musiał mieć 7 później poprawkowych.
Konrad, powodzenia, wszystkiego dobrego, trzymaj się.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Cześć, cześć, cześć. Dobra, wejdźmy sobie do środka, Krzysiu, zobaczymy może, bo Krzysztof Filmanowicz jest ze mną za kamerą i on właśnie filmuje to, co się tutaj dzieje. Jak słyszycie, hu, nic nie słychać, nie? Bo tutaj nikogo nie ma, ale studenci, przepraszam, przepraszam, chodź, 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 chodź. Nie, się uciekają, się boją. Cześć, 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 cześć. Dzień dobry. I jak na imię?
Adam.
Adam. Co studiujesz, na którym roku?
Jestem na pierwszym roku psychologii.
I też jeszcze nie byłeś na bachanaliach.
Nie.
Oj, nie ma o czym gadać. A wybierasz się w ogóle?
Trudno o to, bo teraz niedługo mamy sesję, więc trzeba się postarać i wszystko zdać, także nie ma czasu.
W ogóle nierozrywkowi ci studenci. To dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiam również.
Co tam jeszcze, Krzysiu? Są tu jeszcze jakieś sympatyczne osoby?
Zajrzyjmy to tu, to tam, w każdy kącik naszej alma mater przy kampusie B. No, jak tu słychać, pierwsze roczniki to tak średnio, średnio imprezują. No ale dobra, może zaraz zobaczymy kogoś. O, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jak ma pani na imię? O nie, o! Przed kamerę, czyli to jakiś wyższy rocznik, znaczy, że było świętowane. To bardzo dobrze. Przynajmniej coś się dzieje. Dobra, idźmy dalej. O, tutaj może też pierwszy rok? Halo, dzień dobry. Pierwszy rok czego?
Pedagogika.
A imię ma?
Karolina.
Karolina ma na imię Karolina i studiuje na pierwszym roku pedagogiki. Czy już na Bachanaliach zdążyłaś coś zobaczyć, zwiedzić, odwiedzić, poimprezować?
Tak, zdążyłam.
O, proszę bardzo, fajnie było?
Tak.
Koncerty?
Koncerty dopiero czwartek, piątek.
Ale wybierasz się.
Tak, wybieram się.
No proszę, i to jest wzór do naśladowania, drodzy studenci. A oprócz koncertów coś jeszcze ciekawego?
Na pewno Demon.
<laughs> Dobra, dalej.
Parada była wczoraj.
Tak, fajnie było.
No, tak.
Wszystko pamiętacie.
Tak.
<laughs> Doskonale. Sesja idzie.
Zbliża się.
Denerwujemy się?
Nie.
Dlaczego?
Nie wiem. Tak po prostu.
Jesteśmy przygotowani.
Jeszcze nie.
Ale będziemy.
Nie wiem.
<laughs> No, pewnie tak. Dzięki, Karolina, pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. I tak jak słyszycie, jak widzicie, część ze studentów już, że tak powiem, się wynurzyła, część w ogóle nie zdążyła nawet dotrzeć na bachanaliowe imprezy, co nie znaczy, że okazji mieć nie będą. Ja przypomnę tylko, tak na zakończenie już, że dziś po godzinie 15 kolega Tomek Osauszmiański będzie miał dla was bilety na Bachanalia, więc jak ktoś ma ochotę wybrać się na koncert, no to oczywiście 68 455 5597 i takie bileciki będą do przejęcia na 97,1 FM. Tymczasem ja dziękuję, kłaniam się nisko i do usłyszenia.
Radio Zielona Góra.